Cześć, a dzisiaj porozmawiamy o zapchanym filtrze paliwa. Dowiecie się, co robić w sytuacji wystąpienia takiego zdarzenia. Porozmawiamy także o objawach i przyczynach tej sytuacji. Podpowiem Wam też kilka rzeczy w tym zakresie, no i odpowiem na pytanie, ile kosztuje wymiana filtru paliwa w samochodzie. A zatem może na samym początku wytłumaczmy sobie, czym w ogóle jest taki filtr paliwa. A zatem to jest element, którego głównym zadaniem jest oczyszczanie paliwa z różnego rodzaju zanieczyszczeń i zabrudzeń, które mogłyby wpłynąć na pracę całego układu paliwowego. Do tego też bardzo ważną funkcją, którą pełni filtr paliwa, jest oczyszczanie paliwa z wody, ponieważ gdyby do tego nie dochodziło i filtr nie pełniłby swojej funkcji, no to takie paliwo wyposażone w wodę mogłoby rzeczywiście bardzo poważnie uszkodzić silnik, jak i również w efekcie doprowadzić do powstawania korozji. Dobrze, a zatem jeżeli chodzi o takie typowe, bardzo klasyczne objawy zapchanego filtru paliwa, no to przede wszystkim są to problemy dotyczące samego uruchomienia silnika. Jeżeli zauważycie, że auto ma problem z odpaleniem, no to jedną z takich przyczyn może być właśnie zapchany filtr. Do tego też w sposób oczywisty może dojść do spadku mocy silnika, no bo wiadomo, że zanieczyszczony, zapchany filtr powoduje ostatecznie to, że mniej paliwa dostaje się do kolejnych elementów całego układu, przez co po prostu jest jego zbyt mało, aby spalanie mogło odbywać się efektywnie, co też w efekcie ma spory wpływ na spadającą moc jednostki. Dodatkowo też, jeżeli ilość paliwa nie jest dostarczana też w wystarczającej ilości, no to w trakcie jazdy możecie zaobserwować takie zdarzenia jak chociażby duszenie czy szarpanie. Oczywiście też w niektórych przypadkach silnik może Wam zgasnąć całkowicie. Wszystko to jest jak najbardziej charakterystyczne i normalne w przypadku zapchanego filtru paliwa. Oprócz tych objawów możecie też zaobserwować zapalenie się odpowiedniej kontrolki na desce rozdzielczej, czyli tak zwana kontrolka check engine, która sugeruje zweryfikowanie stanu technicznego silnika, co oczywiście m.in. naprowadza nas właśnie na wspomnianą wcześniej usterkę. Do takich pozostałych objawów zaliczyć można również trudności dotyczące utrzymania wysokich obrotów. Do tego też pamiętajcie o tym, że samo zużycie paliwa w przypadku zapchanego filtra będzie również bardzo nieefektywne, co też możecie sobie z łatwością zaobserwować. Oczywiście jeżeli chodzi o przyczyny, no to przede wszystkim zazwyczaj jest to zwykłe zużycie takiego filtra, który już po prostu eksploatowany jest jakiś dłuższy czas i wymaga zwyczajnej wymiany. Taką przyczyną są też oczywiście różnego rodzaju zanieczyszczenia, brud, rdza, jak i również inne substancje, które mogą osadzać się na takim filtrze. No i oczywiście dość spore znaczenie ma także jakość samego paliwa, ponieważ jeżeli paliwo jest niskiej jakości, no to taki filtr może zużywać się o wiele szybciej niż zazwyczaj, a zatem wszystko to jak najbardziej może mieć wpływ na stan techniczny takiego elementu.
Dobrze, a co do samego postępowania, no to pamiętajcie, że jeżeli dostrzeżecie zapchany filtr paliwa, no to należy natychmiast zdecydować się na jego wymianę, ponieważ zaniedbanie objawów może niestety doprowadzić do dalszych, bardzo kosztownych napraw i do usterek w układzie paliwowym. Takie zaniedbanie może doprowadzić czy to do usterek pompy paliwowej, czy to do usterek wtryskiwaczy, których naprawy bywają bardzo drogie, bo w skrajnych przypadkach można liczyć się z kosztami rzędu nawet kilku tysięcy złotych, dlatego lepiej nie bagatelizować problemu i natychmiast zrobić wymianę takiego filtra paliwa. Tym bardziej, że koszt samej wymiany jest dość niski, raczej powinniście zamknąć się kosztowo gdzieś tam do okolic 300 zł. A zatem to były najważniejsze informacje na temat zapchanego filtra paliwa. Koniecznie daj mi znać w komentarzu, jakie są Twoje doświadczenia w związku z tą konkretną usterką, a jeżeli materiał okazał się dla Ciebie przydatny, to koniecznie kliknij w polubienie pod filmem i zasubskrybuj mój kanał. Pamiętaj także o ciekawych linkach, które znajdziesz w opisie tego filmu. Tymczasem to wszystko, do zobaczenia.